W dniu dzisiejszym obchodzimy 97. rocznicę odzyskania niepodległości przez nasz kraj i rozpoczęliśmy to święto, tą uroczystość, uroczystą mszą świętą w Bazylice Mniejszej w Grybowie. Następnie przeszliśmy pochodem przez ulice miasta pod pomnik ofiar faszyzmu znajdujący się w Parku Miejskim w Grybowie, gdzie zostały złożone wiązanki kwiatów i okolicznościowe przemówienie. Tym jak gdyby uczciliśmy pamięć o poległych naszych rodakach, którzy walczyli kiedyś o naszą wolność, walczyli o naszą suwerenność, walczyli o naszą niepodległość. Następnie udaliśmy się do Miejskiego Domu Kultury, w którym to odbył się wernisaż, otwarcie wystawy pod tytułem Sztuka w okopach I wojny światowej, a następnie miała miejsce akademia, montaż słowno-muzyczny w wykonaniu dzieci ze szkół Szkoły Podstawowej nr 1 w Grybowie oraz Gimnazjum Grybowskiego. Następnym jak gdyby punktem dzisiejszej imprezy jest pierwszy niepodległościowy rajd rowerowy, który rozpocznie się o godzinie 13:30 na płycie Rynku Miejskiego i będzie to rajd rowerowy pod górę Chełm, gdzie praktycznie tam będzie koniec, można powiedzieć, tego etapu rajdu. I to jest jak gdyby taki symbol dnia dzisiejszego, symbol 11 listopada.
Niewątpliwie największe święto państwowe, narodowe. W związku z tym również i takie szerokie zaproszenie wszystkich do udziału w uroczystościach. Kierujemy wspólnie z panem burmistrzem do wszystkich instytucji, do wszystkich stowarzyszeń, do ludzi zaproszenie o wzięcie udziału w tej wielkiej uroczystości. Tutaj oczywiście jest bardzo, praktycznie być może nie ma rodzin, w których by nie doszukał się przodków, którzy w okresie I wojny w Legionach, w 20 roku, bo przecież ta niepodległość była, był to proces, długi proces dochodzenia do pełnej niepodległości. Także jeszcze i w 20 właśnie roku, w okresie wojny bolszewickiej, również tutaj nasi pradziadowie, dziadowie brali udział. I oczywiście w młodym wieku ginęli za ojczyznę, za wolność.
Polak już nieraz przemierzał drogi wiodące przez świat. Buty polskiego żołnierza wszędzie znaczyły swój ślad. Poprzez Tobruk i poprzez Gazale, przez minuty, godziny i dni, poprzez lata, miesiące i dalej, ale Polska bez przerwy się śni. Poprzez Narwik i Monte Cassino, przez Ankonę wśród ognia i bomb, czasem górą, a czasem doliną, byle ujrzeć rodzinny swój dom.